dwudziestopięciolatek wszedł między ciężarówki. Został zmiażdżony. Lubuskie, dwudziestopięciolatek przygnieciony przez ciężarówkę. W Czerwieńsku w powiat zielonogórskim doszło we wtorek do nieszczęśliwego wypadku. dwudziestopięcioletni mężczyzna został przygnieciony przez cofającą ciężarówkę. Młody człowiek zmarł, poinformowała Małgorzata Stanisławska z Komendy Miejskiej Policji w Zielonej Górze. Zgłoszenie o wypadku na terenie jednej z firm w Czerwieńsku wpłynęło do służb we wtorek, przed godziną jedenastą. Na miejsce udała się straż pożarna, policja i pogotowie ratunkowe. Z wstępnych ustaleń wynika, że dwudziestopięcioletni pracownik firmy został przygnieciony do stojącej na placu ciężarówki przez inną, której kierowca cofał. Za kierownicą siedział czterdziestosześciolatek, był trzeźwy. W wyniku potrącenia młody mężczyzna doznał poważnych obrażeń, był długo reanimowany, ale jego życia nie udało się uratować. Na miejscu trwa ustalanie dokładnych okoliczności wypadku. Czynności nadzoruje prokurator, powiedziała Stanisławska.